Witam, witam. Mam nadzieję, że siedzicie na słoneczku. To jest niezapowiedziany live. Ja tak sobie weszłam do Was, żeby odpowiedzieć na kilka pytań, które się pojawiają w pytaniach. Poczekamy, aż może jeszcze trochę osób zejdzie. To zaraz Wam opowiem o wypoczynku nocnym, o miokloniach, o różnego rodzaju produktach, które dokonują pomiarów głębokości snu i oddechu, i od tego, od czego zależy nasze wysypianie się. A ponieważ usiadłam sobie, słuchajcie, na moich ulubionych schodach od tarasu, nie wiem, dlaczego to jest moje ulubione miejsce. Może przez to, że słonko tak ładnie świeci. Ponasadzałam sobie, słuchajcie, kwiaty, widzieliście zresztą bratki, stokrotki. Tak pięknie mam na tym tarasie poduszki rozłożone, słuchajcie, na tych krzesełkach ogrodowych, a ja jak zwykle siedzę na tarasie, na schodach, w pełnym słońcu, które bardzo lubię, powiem Wam, i piję sobie kawę z soplówką. Ostatnia kawa już dzisiaj. No widzę, że trochę nas dołączyło. Ten live postaram się, żeby był zapisany, słuchajcie, odnośnie tego, jak powinniśmy spać, co robić, żeby faktycznie wysypiać się. Także te osoby, których to faktycznie interesuje, to zapraszam serdecznie. W skrócie Wam powiem, nie będzie to długi live, chyba że będziecie mieli pytania, to pod koniec odpowiem, tak? Odnośnie tego wypoczynku. Słuchajcie, podstawa do właściwego wypoczynku to to, żebyście dbali o siebie przez cały dzień, czyli rano ekspozycja na słońce. No chyba że mieszkacie od strony północnej i teraz wyjść nie możecie, no to niestety nie zrobicie tego, ale starać się ekspozycję mieć na słońce od rana. To jest po pierwsze. Jak najbardziej chodzenie na boso też temu pomaga. Spokojny dzień, spokojne, właściwe odżywianie. Co mam na myśli mówiąc właściwe odżywianie? Produkty bogato odżywcze, tak? Nie bogato energetyczne typu batonik, tylko bogato odżywcze, takie, które faktycznie pomogą naszemu układowi pokarmowemu właściwie strawić te pokarmy, a jednocześnie będą Was odżywiały i dbały o to wszystko, żeby funkcjonowało jak należy. Przeciwzapalna dieta, jeżeli macie jakieś stany zapalne. To raz. Ewentualne suplementy, których no nie powinno się brać Takie samemu na własną rękę, tak? Lepiej to ustalić zawsze z kimś. Więc na pewno suplementy nas w tym wspomogą, ewentualne witaminy, ale pamiętajcie, to co ja zawsze powtarzam, niedobory muszą być sprawdzone, tak? I wówczas stosowane witaminy, bo jeżeli na przykład stosujecie witaminy z grupy B, a jesteście niedometylowani, no to niestety na przykład po multiwitaminie będziecie mieli flasza, gdyż jest tam niacyna, a niacyna jak Wam zadziała, no to niestety wyrzut histaminy jest taki, że powoduje, powiem może co to jest, bo nie wiem, czy wszyscy czytali, w każdym razie flasza jak się ma, jest to wyrzut histaminy, bardzo zaognione, zaczerwienione miejsca w okolicach policzków, kolan, pośladków, znaczy pod pośladkami, na brzuchu, na klatce piersiowej. No bardzo, bardzo nieprzyjemne uczucie, w zasadzie takie uczucie osoby, które to mają, informują, że to jest tak, jakbyś człowiek miał umrzeć. Tak, bo serce kołacze, histamina wyrzuca. No ale wracając do tego, ja jak się rozgadam, to słuchajcie, to mogę gadać i gadać, ale to miał być krótki live, więc na pewno to, jak spędzacie ten dzień, ważne, żeby było na świeżym powietrzu dużo czasu, żebyście spędzali spacer. Nawet jeżeli pracujecie przez cały dzień, to zmusić swoje ciało do tego, żeby chociaż się przespacerować przed snem. Chociaż, słuchajcie. Na pewno ekspozycja na zachodzące słońce, tak, bo mówimy teraz do tych osób, które do nas dopiero dołączają, mówimy o tym, co zrobić, żeby właściwie wypocząć w ciągu nocy. Bo to nie jest tak, że kładziecie się, zasypiacie i już. O tym, jaka jest jakość snu, decyduje tak naprawdę całość waszego dnia. Czy się denerwowaliście, czy nie, tak? Czy właściwie się odżywialiście, czy chodziliście na spacer. Na pewno ilość snu głębokiego i jakość jego zwiększa się znacznie, jeżeli mieliście bardzo dużo efektywnego dnia. Ja nie mówię ćwiczeń, bo nie wszyscy mogą ćwiczyć. Ja z moim kręgosłupem, z tymi przepuchlinami nie wszystko mogę wykonywać i nie ćwiczę często, ale staram się być cały czas w ruchu. Słuchajcie, zresztą ja i tak jestem <laughs> cały czas w ruchu. No i intensywne spacery to jest to, co lubię, bo kiedyś nawet kilometra przejść nie mogłam, takie miałam straszne bóle, gdyż promieniowała mi i uciskała ta przepuklina na nerwy. Więc słuchajcie, to co można zrobić, to należy działać tak, żeby ten nasz organizm wspomóc. I teraz, jak już cały dzień prawie przechodziliście, odpoczywaliście, mieliście ekspozycję na słoneczko, tak, w odpowiedniej porze dnia, oczywiście wystawialiście tą twarz, bo to jest niezmiernie ważne do produkcji właściwych hormonów. Przypominam niektórym osobom, że od rana melatonina powinna opadać, podnosić się kortyzol, natomiast wieczorem, kiedy wystawiacie twarz na zachodzące słońce, patrzycie sobie na nie, tak naprawdę zwiększa się ilość melatoniny przygotowującej Was do snu i opada poziom kortyzolu, który powinien być od rana wysoki po to, żeby dać Wam kopa na cały dzień, żebyście mieli dużo energii. To jest to. A teraz wieczorem, żebyście mieli efektywny sen, ograniczamy od 2 do 3 godzin przed snem emisję światła niebieskiego, czyli najlepiej wyłączyć światło górne, tak, nie patrzeć już w komórkę, w ekran telewizora bądź komputera, przeznaczyć ten czas na przykład na czytanie książki, albo na siedzenie przy świecach, albo na gry z dziećmi, albo na rozmowy. Słuchajcie, to są rzeczy, które wyciszają i które tak naprawdę pomogą Wam w tym, żebyście odpoczęli sobie, tak, wyciszyli organizm i nastroili go do snu. Co z pokarmem? Bo dostałam dzisiaj również taką informację. Co z pokarmem, żeby efektywnie spać? Słuchajcie, ja jem o godzinie 17, góra 18 ostatni posiłek. Pamiętajcie, że żołądek również musi odpocząć. Nie tylko żołądek, wszystko, co jest związane z trawieniem. Wszystko musi się wyciszyć, tak? Uspokoić po to, żeby załączyły się mechanizmy, które tak naprawdę strawią nam, autofagia to się nazywa. Staszek, Janek, co ty tam robisz? Zostaw to. Po to, żeby strawić te wszystkie złe rzeczy, które powstały w nas w ciągu dnia, żeby organizm zawalczył, wyczyścił, zresetował się, żeby miał od jutra czas na pracę kolejną. On nie może non-stop pracować, więc jeżeli jecie około godziny 20, 22, 24, naprawdę, naprawdę organizm nie ma czasu, żeby się wyciszyć. On cały czas musi pracować i trawić i jelita muszą również przemieszczać te wszystkie masy, które tam zalegają, tak? Więc to, co mogę ja Wam doradzić, nawet z autopsji, to to, żebyście między godziną 17 a 18 jedli ostatni posiłek, no powiedzmy na 19, tak? Ostatni posiłek i potem dopiero idziemy spać. Dobrze jest też nie pić, tak? Późno wieczorem, wypijajcie sobie w ciągu dnia, żebyście w nocy nie musieli chodzić do toalety, siusiu. To jest to. I słuchajcie, teraz tak, kiedy już kładziemy się spać, oczywiście w pomieszczeniu, które jest wyciszone, zaciemnione, żeby nie błyskały żadne, wiecie, kontrolki od komputerów i innych rzeczy, broń Boże, bo to też niestety, mimo że macie oczy zamknięte, ale tak naprawdę to pobudza nasz mózg do dalszej aktywności, a on ma być wyciszony, on ma się wyciszyć, on ma sobie spać. I na pewno to przewietrzenie pomieszczenia jest niezwykle ważne.
I co do produktów, które dokonują pomiarów, no to ja przedtem miałam opaskę Mi Band. Ta opaska, słuchajcie, mierzyła tętno, mierzyła ilość snu głębokiego. Kosztuje około 100 do 150 zł, łatwo jest dostępna, do tego jest aplikacja do ściągnięcia na telefon MitFit i możecie tam kontrolować, zapisywać sobie miesięczne. Aha, krokomierz oczywiście też jest tam, tak? W tej chwili używam zegarka Huawei, małżonek mi kupił. W każdym razie ten jeszcze dokładniej dokonuje tego typu pomiarów. I w tym zegarku mam również głębokość oddechu mierzoną, tętno, krokomierz jest, ilość snu głębokiego zmierzona, jakość tego snu oraz ilość snu płytkiego. Także słuchajcie, myślę, że spokojnie możecie jedno bądź drugie wybrać. Ja mam jedno i drugie sprawdzone i w tej chwili chcę Wam jeszcze coś powiedzieć, bo pewna pani pytała mnie, czy jest możliwość, aby zegarek mierzył to, czy ona efektywnie spędza tą noc, czy wypoczywa, tak? Doszłyśmy mniej więcej do przyczyny, co jest nie tak z jej organizmem, że nie śpi w nocy, ale szczerze Wam powiem, że tak naprawdę to jak my funkcjonujemy, jakie mamy niedobory bądź nie, to ma duży wpływ, tak? Bo jeżeli macie mioklonie, co to są mioklonie? Są mioklonie fizjologiczne, które są, do tych mioklonii jest zaliczana chociażby czkawka, ale to są takie szarpnięcia, nagłe szarpnięcia barku, ręki w czasie zasypiania. To nieraz wynika z tego, że mimo że jest fizjologiczne, wynika nieraz z tego... Możesz przestać? Bardzo cię proszę. Wynika z tego, że macie na przykład niedobory jakichś mikroelementów, więc wystarczy, że się elektrolity wypije i to mija, słuchajcie. Ale jeżeli spodziewacie się, że macie jakieś gorsze stany neurologiczne, to warto wtedy wykonać też EEG, tak? I sprawdzić ten zapis elektrograficzny głowy, co tam tak naprawdę się dzieje. Mioklonie tak naprawdę, jeżeli są patologiczne, występują często w padaczkach, ale różnego rodzaju zespołach otępiennych i różnych innych chorobach neurologicznych, to tak naprawdę należy już wówczas udać się do neurologa, poszukać głębszych przyczyn, ponieważ nieraz są to guzy i inne rzeczy.
Ale one, te szarpnięcia również wybudzają, niezależnie od tego, czy są to patologiczne, czy są fizjologiczne, również powodują niemożność właściwego wypoczynku. Tak więc ten wypoczynek, słuchajcie, jest wtedy niepełny, ta ilość snu głębokiego jest niepełna. No i tak pogadałam. Myślę, że to, co istotne, to Wam przedstawiłam w skrócie chociażby, no bo faktycznie takie rzeczy są ważne, abyśmy wypoczęli. Najlepiej, jeżeli mamy też uchylone okno, pamiętajcie o tym, tak? Dobre jest to, kiedy rośliny, które produkują odpowiednią ilość tlenu, oczyszczają powietrze. Jest to skrzydłokwiat, jest to, nie pamiętam jak one się nazywają, słuchajcie, uszy teściowej? Takie ośle uszy, nieraz tak są nazywane te kwiaty. One również oczyszczają powietrze. Warto właśnie tego typu rośliny mieć w sypialni. Ja mam skrzydłokwiaty, które się bardzo, bardzo rozrastają. W tej chwili zaczęły kwitnąć i myślę, że dzięki nim również jest odpowiednia atmosfera w sypialni. Widzę, że trochę osób dołączyło. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę piszcie teraz, ale myślę, że wszelkie wątpliwości, które przez ostatni czas zgłaszaliście do mnie i pytaliście o różne rzeczy, to myślę, że Wam wyjaśniłam. Zapiszę tego live'a, tak że będziecie mogli go oglądać później, odsłuchać ponownie. Języki teściowej, no też mi się tak wydaje, <laughs> ale są różne, widziałam, że mają różnego rodzaju kolory, są takie, które są żeńskie, które kwitną nawet, no i właśnie one i skrzydłokwiaty bardzo ładnie, skrzydłokwiaty też mają jakąś inną nazwę, również bardzo ładnie oczyszczają po prostu powietrze w sypialni i warto je mieć. Jeżeli macie pytania, to bardzo proszę. Na bezdech nocny. Przede wszystkim należy poszukać przyczyn tego bezdechu nocnego. To nie jest tak, że to się znikąd nie bierze. I do tego są różnego rodzaju badania. Też należałoby odwiedzić najlepiej pulmonologa, który nas dalej skieruje, tak? Porobić podstawowe badania, bo być może one są przyczyną tego bezdechu sennego. No i pokontrolować, tak? EEG też warto by było też tu zrobić, jak nasz mózg pracuje. Patrzę dalej, co piszecie. Że z bezdechem nocnym to nie jest nic takiego prostego, bo to należy, no ja mówię tak jak we wszystkim, poszukać przyczyn, tak? A przede wszystkim, no cóż, na bezdech nocny to, co pomaga, żeby przerwać, nie likwidować przyczynę, bo jej na tą chwilę nie znamy, ale żeby przerwać to i żeby troszeczkę w odpowiedniej pozycji przede wszystkim osoba spała, to często wszywa się piłeczkę ping-pongową gdzieś w okolicach pleców, w koszulkę na przykład, i wtedy, kiedy się odwracacie na plecy, co stymuluje organizm do tego właśnie, żeby nie oddychać jak należy, no to wtedy uwiera ta piłka, tak? No i zmieniacie siłą rzeczy pozycję. Jednak tak właśnie krzywa przegroda ma na to wpływ. O, dzień dobry, witam, witam. Krzywa przegroda nosowa ma na to wpływ, na to mają wpływ również pasożyty, więc no słuchajcie, przyczyn może być naprawdę dużo, ale przede wszystkim drożne drogi oddechowe to jest podstawa w tym, żeby odpowiednio oddychać też, tak? Drożne drogi oddechowe, mam na myśli to, że jeżeli macie jakiegokolwiek rodzaju przerosty w jelitach i na przykład jest powiększony też trzeci migdał, no to niestety trzeci migdał również wpływa na to, że nie oddychamy jak należy, a wtedy też nieefektywnie wypoczywamy. Więc <laughs> bardzo proszę, więc należy zawsze poszukiwać przyczyn, tak? Bardzo często leży przyczyna po stronie jelit, przy tym, że na przykład błona śluzowa jest w stanie zapalnym, a błona śluzowa, tak jak zawsze przypominam, jest w organizmie jedna, więc jeżeli macie problem gdzieś tam na dole z jelitami, to możecie mieć problem z błoną śluzową w całym organizmie, tak? Nie tylko w gardle, nie tylko w nosie, również w uszach. Kobiety mają w układzie moczowo-płciowym bardzo często problem, więc należy doszukiwać, słuchajcie się, zawsze przyczyn. Jeżeli potrzebujecie jakiejś jeszcze informacji, bardzo proszę piszcie, to Wam odpowiem jeszcze. Siedzę sobie póki co w słonku, chociaż chmurzy się coraz bardziej. Ale to tak miło, powiem Wam, że takiego krótkiego live'a zrobiłam, a Was tylu tutaj wpadło. Co wy robicie przed tymi komputerami, przed tymi telefonami? Zamiast odpoczywać sobie na świeżym powietrzu. Ja wiem, pewnie wyjść nie możecie za bardzo. A mi tu motylki latają, słuchajcie. No, jelita są bardzo ważne, bardzo często niedoceniane były i bardzo często nadal są niedoceniane w medycynie, ale myślę, że gro rzeczy nie na darmo mówi się tak, że jelita to nasz drugi mózg, bo jednak tam są produkowane neuroprzekaźniki, tam są konwersja hormonów zachodzi, tam no, bardzo dużo różnych rzeczy się dzieje, a jeszcze ilu mieszkańców tam bytuje, no niektórych byśmy wcale nie chcieli wiedzieć, tak? <laughs> Niektórzy o jelitach nie chcą słuchać. Gotujemy, gotujemy. Nie wiem, co gotujemy, ale nie jelita. Musimy gotować sami, tak. Patrzę na te wasze. <laughs> Wysyłam wam również serduszko moje, z całego serca. Was pozdrawiam. Życzę wam miłej soboty i niedzieli. Tak mało się mogłam do was powiedzieć, przez to, że od rana nie wyszłam na tą trawkę. Teraz chodzę boso.
Ponieważ no, biegłam na tą działkę poprzesadzać to, co mogłam, narobiłam zmian w moim ogrodzie oczywiście. Znowu następne rośliny są dosadzone, słuchajcie, drzewa posadzone. Jeszcze jeden kompostownik postawiłam. Także cuda się dzieją. Tak, tak, dziękuję Sławku, brawo, brawo. <laughs> No, ale jutro was zabiorę na kawę z soplówką od rana. Dzisiaj był przymrozek, aż tak patrzyłam, wiecie, z tęsknotą na tą trawkę przymrożoną, że nie mogę dzisiaj po niej pochodzić na boso. A co robicie w domu? Ojej, przepraszam Alicja, gotujecie, dobrze, gotujecie. <laughs> A ja ciągnęłam do jelit, tak? Gotujecie. Ja powiem wam szczerze, że w dniu wczorajszym zrobiłam, znaczy ostatnio zrobiłam rosół, a ponieważ wczoraj też byłam zajęta, więc tego rosołu zrobiłam pomidorówkę oczywiście, jak Sarsa śpiewała, z makaronem ryżowym. No i dzisiaj mam jeszcze to, jeszcze mam pieczeń ze świąt, która została, więc myślę, że to wszystko po prostu podgrzewam, dlatego mogłam sobie usiąść i dziękuję bardzo za to, że bardzo fajny live. No tak sobie usiadłam, wiecie, i tak pomyślałam, że tyle tych pytań zadajecie, że warto jest raz a treściwie odpowiedzieć na to, żeby szersze grono ludzi miało dostęp do tego, bo są to niezwykle ważne sprawy, a od tego, jak żyjemy w ciągu dnia i od tego, jak śpimy w nocy, tak naprawdę zależy, jak ma się nasz organizm. Więc jeżeli możemy drobnymi rzeczami zupełnie za darmo postymulować go, po rosole brokułowa, brawo. No ważne mieć przyczyny, ważne mieć pomysły, chciałam powiedzieć. Czy soplówka jest wskazana przy kandidzie? Nie ma problemów, można przy kandidzie soplówkę pić. Ja wiem, o co chodzi. O te grzyby przy przerostach grzybów. Candida sama z siebie nie przerasta. Pamiętajcie, że candida, ona bytuje u nas w organizmie jak najbardziej, ma prawo bytować, natomiast powinna być w odpowiedniej ilości. Jeżeli ona przerasta, a nie przerastają żadne inne grzyby, to znak, że prawdopodobnie ona najadła się jakichś metabolitów, może od pasożytów, i tak naprawdę nie powinno być tak, trzeba poszukać przyczyny, dlaczego ona przerosła. Natomiast grzyby faktycznie, ale typu boczniaki, pieczarki, bądź też różne inne, nie są wskazane przy grzybicy pokarmowej, przewodu pokarmowego. Natomiast spokojnie akurat soplówkę można stosować. Ja się dołączę do kawy z soplówką, teraz to już mój poranny rytuał, bez soplówki kawa już tak dobrze nie smakuje. Dziękuję bardzo. No, powiem Wam, że ważne jest, żeby stosować ją przez 3 miesiące, tak? I potem robić miesiąc przerwy, zawsze o tym przypominam, bo to tak jak z ziołami, musi organizm trochę odpocząć i musi musi trochę odpocząć od tego działania w zasadzie i zregenerować się musi wątroba też. Nie można jej obciążać za długo różnego rodzaju środkami, niezależnie od tego, czy one są dobre dla naszego organizmu, czy nie. Zawsze w przypadku ziół i grzybów stosujemy tą zasadę. Tak właśnie o grzyby chodzi. O grzyby chodzi, bo trzeba bardzo uważać, jeżeli są przerosty jakiegokolwiek rodzaju. Nasze jelita jednak są bardzo wrażliwe i musimy o nie bardzo dbać, bo one niestety rzutują. Ich praca rzutuje na cały nasz organizm. Witam kolejne osoby, ja już kończę, odpowiadam jeszcze tylko na pytania. Mało jest grzybów, szczerze Wam powiem, które można pić przy przerostach grzybowych. Ale myślę, że co do tego to zrobię kolejnego live'a. Ostatnio Wam opowiadałam o maczużniku, czyli kordycepsie, najdroższym grzybie świata. Jest po prostu niesamowity. Ja wkrótce opublikuję ten artykuł, który napisałam. Zamieściłam też tam linki do filmików, w których widać właśnie, jak ten grzyb wędruje, drąży tą gąsienicę i wchodzi na zewnątrz. Po prostu natura jest tak niesamowita, ale zobaczcie, jak ona się teraz budzi do życia po tym, kiedy ludzie pozostali w domach, a nagle zwierzęta przychodzą do miast, tak? Nagle o wiele więcej ptaków, słuchajcie, śpiewa, więcej owadów lata. No po prostu to jest niesamowite. Słyszałam dzisiaj, że nawet przez to, że jest tak mała ilość osób wśród turystów, to nie, jakiś rodzaj żółwia odnawia się, który już był w zasadzie na wyginięciu. Nagle tysiące małych żółwików, słuchajcie, znów podąża w stronę oceanu, tak, w Indiach. Także jest rewelacyjne, jak potrafi się wszystko odrodzić, byleby tylko człowieka zamknąć w domu, to potem nie szkodzi naturze. A przypominam, że kto lubił te moje wycieczki do lasu, to oczywiście od poniedziałku będę Was zabierała z sobą, bo od poniedziałku możemy ruszyć z powrotem, tak, kochani? No dobrze, skoro nie macie pytań, chyba że macie jeszcze jakieś, to piszcie. Jeżeli nie ma pytań, to ja idę rozgrzać mój obiad, zjemy sobie. A, tak, mówiłam o kawie z certyfikatem, to jest kawa Cellini. Słuchajcie, u biohackera czytałam artykuł na temat tej kawy. Rzadko która kawa jest badana laboratoryjnie, jest to niezmiernie ważne, żeby były, ale pod kątem toksyn.
Te toksyny, które możemy spotkać w kawie, przede wszystkim to są ochratoksyny, niestety mykotoksyny, astaksantyny. To są wszystko toksyny, które są to pleśnie, tak? Które bardzo ciężko jest w ogóle wytępić z pożywienia, ze względu na to, słuchajcie, że jeżeli się pojawią, to niestety pod wpływem temperatury one nie giną. Dlatego też ważne jest, no ta kawa jest, w zasadzie wiecie co, zależy która, bo ja Biocellini, to nie jest reklama, broń Boże, kupuję i ona jest badana laboratoryjnie, to jest włoska kawa z włoskiej palarni. Natomiast są też inne, które są w zasadzie w cenie tych sklepowych, tylko tyle, że różnica, że są badane laboratoryjnie, tak? Tak, natura ma wielką moc. Mnie to też zachwyca, dlatego jak najwięcej staram się przebywać na świeżym powietrzu. Słuchajcie, oczywiście kolor zielony, nie muszę nikomu przypominać, tak, że ma duży wpływ na nasz organizm i ta zieleń i to, że daleko patrzymy, kiedy idziemy, wiecie, mamy szerszą perspektywę, widać horyzont, to nasz wzrok się tak nie męczy, tak, i o wiele lepiej funkcjonujemy wówczas. No, ludzie niestety nie zawsze pamiętają o tym, że jesteśmy jednością, że jedno od drugiego zależy. Niestety. Ale mam nadzieję, że też dzięki temu, co się zadziało, niektórzy otworzą oczy i zupełnie inaczej będą to postrzegali. Ja Wam dziękuję, kochani, bardzo za to spotkanie. Nie wiem, ile trwało. Postaram się je zapisać, wrzucić też na YouTube'a, żebyście mogli sobie do tego wrócić. Było mi niezwykle miło spotkać się z Wami po drugiej stronie. Myślę, że takie live'y na różne tematy będziemy robili znacznie częściej, chociażby były takie krótsze. Zawsze staram się zapowiadać, wiecie, je, żeby mogła większa ilość ludzi skorzystać i zadać pytania tak na żywo, ale jak wrzucę na YouTube'a, to możecie sobie też tam wchodzić, udostępniać większej ilości ludzi i oczywiście komentarze pisać. My w ramach naszego, powiedzmy, wolnego czasu, którego raczej <laughs> mamy mało, postaramy się jak najczęściej odpisywać. Dziękuję Wam również. Do usłyszenia.